Wiedźma w Halloween tutaj puka do drzwi, mówi cukierek albo psikus, albo ojebana gała. Jo, ja podchodzę tu do progu, mówię, co chcesz mała? Ona znowu mi tą formułkę powtarza. Ej, dobra, idę tam do korytarza, a tam schowana jest piguła owinięta. Ona tego jeszcze nie wie, ale gdy ją klepnie, będzie podjebana, będzie w siódmym niebie. Ej, a wtedy kurwa będzie opierdalać gały tu randomom, bo ona randomowa, pierdolona, kurwa, nie, jo, kurwa zjebana głowa, mówi do mnie, kurwa, spójrz na siebie, lustro daje, kurwa, rzucam na ciebie zaklęcie. Dziwka jebana już, kurwa, w czarnoksiężnika tu magia. Ona w szoku, kurwa, wyleciał jej tampon, kurwa. Warga sromowa, rozjebana, ble, jak to jebie śledziem, weź to, kurwa, w puszkę zwiń, ej, i tam dawaj stypiarza na stypie, będzie ta tam grzeb, grząbki plewić, spawać będziecie na stypie, kurwa, zaproszenia dawać. Nie przyjmę tutaj jedynie, kurwa, przyjdę, włożę, wyłożę i kurwa powiem nara. <laughs>